Witam, witam. Dzisiejszego dnia idę na ferratę. Już Wam pokażę. Godzina, powrót 2:30, około przejście ferraty. Zobaczymy, w ile czasu się to uda. Tutaj coś jest attention. Jedyne, co zauważyłem, że tutaj jest tyrolka. Jak widać tyrolkę. Ja jeszcze sprzętu do tyrolki nie posiadam, ale pokonam tą drogę po prostu wisząc na linie i przechodząc do góry nogami. Kiedyś się tak robiło, takie rzeczy, jak się było młodym, więc teraz też nie powinno sprawić problemu.
To be whoever you want to be. There's no time limit. Start whenever you want. You can change or stay the same. There are no rules to this thing. We can make the best of
Jest wczesna godzina, jeszcze 10 nie ma. Dopiero coś po południu ma padać, ale w górach to nigdy nie wiadomo. O, co my tu mamy? Szare i białe krowy. Krowy huskie. Ale jaja. Jakie mają w ogóle rogi do tyłu. Pierwszy raz takie coś widzę, żeby do tyłu rogi miały. Ta jedna ma tutaj do przodu, a ta ma do tyłu. Zaczeska taka do tyłu. Od drogi nie ma żadnej informacji, że jest tutaj ferrata w tą stronę. Tu jest znak, a ścieżka do ferraty prowadzi tędy. Zakręt jest oznaczony kopczykiem i strzałką. Przepiękny widok na miasteczko. Tu przybliżę troszkę. Naprawdę ładne miasteczko. Na wysokości, nie wiem, z 800 metrów gdzieś będzie, 700, może nawet 900. A tam mamy widok na górki, ośnieżone szczyty. Tu zasłania jeden szczycik. Ale nie są to jeszcze Pireneje. Znajdujemy się na takim rozdrożu w lesie. Tutaj jest kopczyk z jednym kamieniem i mocno stromo idzie droga do góry. Ale tutaj też mamy kopczyk przy ziemi. I teraz pytanie, z której strony idzie Via Ferrata? Muszę zerknąć na mapę, którą nagrałem wcześniej. No i według mapy, która była na dole przy remontowanym parkingu, wygląda na to, że trzeba iść dalej prosto do góry tam, jeżeli pójdziemy na tyrolkę, bo są możliwość zejścia jest wcześniej. Ale jeżeli pójdziemy na tyrolkę, no to później kierujemy się granią w dół i prawdopodobnie tędy schodzimy. No tak mi się wydaje, że na 100% tędy będziemy schodzić. Mrówki giganty.
Tu jest mój palec, a tu mrówka. Ja już jestem przy początku ferraty. Puściłem 4 osoby przede mnie, żeby sobie tam szły, bo ja to chcę nagrać w spokoju. Pierwsze, co mi się rzuciło w oczy na tej ferracie, to ferrata ma bardzo dużo punktów zrobionych, asekuracyjnych, przelotów. Ma też zrobione takie przeloty na linę, na asekurację lotną, więc na pewno będzie się nadawać do przejścia z dziećmi. Po chwili dochodzimy do pierwszego rozwidlenia. Na górę prowadzi droga łatwiejsza, a tutaj mamy przejście przez mostek. Proszę. No taki siedmiolatek powinien dać sobie z tym radę. Następnie mamy wejście do pionu i kolejny mostek w drugą stronę. Pierwszy mostek dość, dość chwiejny. Ten też się trochę kiwie, ale są dwie liny. Jest krótki, nie ma jakiejś dużej ekspozycji, więc jest naprawdę do przejścia nawet przez dzieciaka. Za mostkami jest taka przewieszka lekka, a myślę, że każdy bez problemu powinien dać sobie z tym radę. Są stopnie fajne i tutaj już jest połączenie z powrotem dróg. O, widoczki już są kozak, troszkę chmurki przysłoniły, ale pięknie, piękne szczyty. Po przewieszeniu droga jest łatwa i przyjemna do góry. Następnie czeka nas proste przejście i jak to? Znowu do góry. Znowu do góry, jak to? Ilość tych przelotów jest tutaj naprawdę zaskakująco duża, jak na ferratę K4. Już kilka razy zdarzyło mi się zapomnieć odpiąć i lonża mnie po prostu ściągała w dół. No ale to ewidentnie świadczy o tym, że ferrata nadaje się dla dzieci. Można spokojnie tutaj takiego 6-7-latka brać, oczywiście zachowując wszystkie zasady bezpieczeństwa, czyli kask, uprząż, lonża, jakieś rękawiczki, no i dodatkowo lina w razie czego. A osoba dorosła powinna mieć podstawową wiedzę z takiej asekuracji dzieciaczka, żeby to robić bezpiecznie. To jest właśnie to, o czym mówię. Na raz, dwa, trzy, cztery, pięć stopni są trzy tutaj miejsca. Parę kroków do góry. Przechodzimy do takiego minimalnego przewieszenia z trzech, może czterech chwytów. Zaczynam już tutaj ten pionik. Bardzo dużo stopni jest. Kotwy dobrze przymocowane, ale tych przelotów to tutaj jest nasiane. Fest jest tego nasiane. Ale tak jak też mówiłem, to jest bardzo dobra droga, żeby pójść tutaj z dzieckiem, bo no, jest bezpiecznie po prostu. Ten pion był bardzo fajny. Tutaj teraz jest taka lekka przewieszka.
No i jeden ruch, może dwa były takie na trudność K4. Kawałek przejścia takim łatwym terenem, gdzie nie trzeba się asekurować, bo jest to dość proste. Kolejne kopczyki i strzałka kierują nas do Tyrolki, a po tym łatwym podejściu było możliwe zejście w dół. Kto nie ma ochoty iść dalej albo nie czuje się pewnie nie ma zaufania do sprzętu, no to może sobie wrócić już w stronę parkingu. Idziemy taką wąską ścieżką, trzeba uważać, patrzeć pod nogi. Takie widoczki się nam prezentują i już widać kolejną ferratę tutaj do góry. Po chwili dochodzimy do miejsca, gdzie zaczyna się ferrata. Ta część ferraty, no już kotwy są rozstawione troszkę rzadziej. Trzeba użyć skały na tarcie stopami. Trzeba użyć chwytów. Tutaj są chwyty skalne. Mrówki giganty chodzą, towarzyszą nam, pilnują, żeby nam się nic nie stało. Więc ta część ferraty zdecydowanie oddaje mocno charakter ferraty o trudności K4. Kolejny ciekawy punkt. Lekciutkie przewieszenie, trawers, przewieszenie, trawers, przewieszenie. Pięknie to wygląda. Teraz jest jednak połóg, nie przewieszenie. Później jest takie mocniejsze przewieszenie. Trawers też bardzo przyjemny. Na połogu mamy kilka ruchów wspinaczkowych, takich baldowych po połogu. Bardzo przyjemne ruchy. Ja zaczynam przewieszkę. Wygląda bardzo fajnie. Ma też dużo przelotów, więc na pewno jest bezpieczna. Ja mam lekki katar, ale pachnie tu herbatą Earl Grey. Super zapach normalnie. Nigdy wcześniej w górach nie czułem takiego zapachu. Pięknie. A po przewieszeniu idziemy takim prostym terenem do... No właśnie gdzie? No właśnie gdzie idziemy? Tu! Tu jest ta tyrolka. A tu jest miejsce, gdzie można zejść. Teraz to widzę. Tu jest miejsce obejściowe, które możemy zejść na dół i obejść tam sobie dookoła. Tam, tam, tam. I widzimy jakieś łańcuchy, które prowadzą do góry. A w tym miejscu jest tyrolka, czyli podpinamy sobie kółeczka i przejeżdżamy tam na drugą stronę. Tak mi się wydaje, ponieważ na tabliczce nic nie widać. Dobra, jako że nie mam jak inaczej tego nagrać, a chciałbym to mieć nagrane, nie mam też tyrolki tutaj, to będę musiał przechodzić to po prostu nogami do góry. I tak zamierzam też to zrobić. Wepnę się dodatkowo na sztywno. Lina mocno sprężynuję, karabinki wpinam na przemian.
Dobre to było, naprawdę. Gdyby ta lina, ona ma tutaj, nie wiem, z 10 metrów może. Gdyby miała 100 metrów, to na pewno bym nie dał rady w ten sposób przejść. Bez rękawiczek to nawet bym się tego nie podejmował, bo lina stalowa tak mocno się wbija w dłonie. Nie jest jeszcze grubości jakiegoś drążka do ćwiczeń. I to już wygląda na koniec ferraty. Jest tu kropeczka żółta. Tutaj jest droga zejściowa. Ja pójdę jeszcze zobaczyć na te łańcuchy, najwyżej się wrócę. Co tam jest, jak to tam wygląda sytuacja. To mi wygląda na drogę szlakową. Zobaczę tutaj. No jest łańcuch, ale to już jest chyba koniec ferraty. Jest to droga na szczyt Tossal de Miravet o wysokości 1310 metrów nad poziomem morza. Ja nie idę na szczyt, wracam do rodzinki. Często na tych ferratach drogi powrotne są gorsze, to znaczy cięższe niż sama ferrata, bo jest bardzo dużo luźnych kamieni. Stromo jest mega, się schodzi szybko w dół. Tutaj mamy akurat linę, takie poręczówki zrobione jak na ferraty. Tam później jest sznurek. No i ja mam takie wrażenie, że najwięcej wypadków na ferratach to właśnie jest na drogach powrotnych, bo nie są za często asekurowalne. No a tutaj jest naprawdę stromo i dużo luźnych kamieni. Drzewami się asekuruje. Stąd pięknie widać. Tutaj jest parking, co pokazują mapy Google, żeby stanąć, bo przechodzimy tym mostkiem i od razu wchodzimy na ferratę. A tablica informacyjna jest na tym parkingu, tam gdzie stoi, gdzie jest remont ogólnie. A my stoimy za wieżą, gdzie jest wieża? Tam gdzieś. I w ogóle super są te filary tutaj. Takie, ale bym się tam chciał powspinać. Pięknie to wygląda, ja uwielbiam takie szczyty. Tutaj prowadzi też bardzo ładna droga wspinaczkowa. O, piękna jest, piękna. Mega brakuje mi wspinania w skałach. No ale w podróży, to znaczy w van life'ie z dzieckiem i dwoma psami jest bardzo ciężko. Nie ma opcji, żeby zostawić naszego bobasa gdzieś w jakimś kojcu, czy nie wiem, byśmy go chyba musieli ostreczować i do liny przyczepić. Jest niemożliwy normalnie. No ale jeżeli chodzi o Hiszpanię, trzeba mieć na uwadze to, że w niektórych sektorach wspinaczkowych jest zakaz wspinania. Często jest to od końca lutego do bodajże początku Lipca albo sierpnia, nie pamiętam dokładnie. No ale jest zakaz. A czy ludzie respektują takie zakazy? No ciężko mi powiedzieć. Nie będę się tutaj za kogoś wypowiadał. Powiem tylko, że jak szedłem Camino del Rey, tą mega turystyczną ścieżkę z przewodnikiem, bo tylko taka była opcja. Przewodnik opowiadał o tym, że tam jest ogólnie mekka wspinaczkowa, ale to jest park narodowy, czy taki ścisły rezerwat, już nie pamiętam. Jest totalny zakaz wspinania, cały rok bodajże, a i tak się wspinają tam ludzie. To jest rejon El Chorro. Wspomniał też o tym, że jest bodajże 6000 euro kary za wspinanie się tam, ale mówi, że jest dość długo przewodnikiem i nie przypomina sobie, żeby jeszcze tutaj jakaś policja czy ktoś zatrzymał kogoś za wspinanie, czy dostał mandat ktoś, bo wspinaczka jest tutaj w kulturze hiszpańskiej. I nie ma temu co się dziwić, bo w życiu nie widziałem tyle sektorów wspinaczkowych tak blisko siebie, tyle miejsc. Dobra, kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do udostępniania, subskrypcji, dawania łapek w górę, komentowania, gdzie na jakie ferraty chcielibyście albo wy się wybrać, albo żebym ja pojechał, bo